Cześć wam i serdecznie witam do dziś, dzisiejszego widea. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj testujemy y, system na kamerę tylnią, żeby podłączyć do radia. W takim razie ja tutaj mam radio Android i y, chcę podłączyć po prostu y, kamerę na wsteczny bieg, ale nie chcę kabla ciągnąć i no ja chcę to podłączyć na taki system, który y, y, właśnie przez Wi-Fi działa. Do tego systemu my potrzebujemy właśnie jeden y, co, y, taki, co sygnał wysyła, a jeden właśnie, co tutaj sygnał właśnie dostaje. I w tym systemie nie musimy ciągnąć kablów od radia aż z tyłu do samochodu. Problem jest często właśnie w tych samochodach albo w tych systemach, y, jak, się, jak kabel trzeba ciągnąć, że właśnie y, powiedzmy ja teraz mam tutaj Golfa sześć. Wsteczny bieg jest w tylnej klapie, co w bagażniku, co się otwiera. To znaczy już, żeby ten kabel przeciągnąć od, od wstecznego światła, by trzeba było iść właśnie przez bagażnik, przez, ten, przez tą gumę, dach trzeba trochę obniżyć i ten kabel przez cały samochód przeciągnąć aż do samochodu. Ym, a kamera właśnie w tym samochodzie w Golfie sześć jest podłączona nie do bagażnika, tylko ona jest właśnie w zderzaku. W zderzaku, tam gdzie światło jest na, na tablicę numerową, tak. I w dzisiejszym wideo po prostu nie będziemy ciągnąć kabla od radia aż do tyłu i no po prostu tutaj podłączymy jeden system, który właśnie video sygnał dostaje, a z tyłu w bagażniku podłączymy system, y, który właśnie wysyła sygnał wideo y, do, no, na wsteczny bieg. I żeby to wszystko właśnie działało, to wam już chcę pokazać. Potrzebujemy jako pierwsze właśnie dwa takie, no to są nie sensory, to są właśnie te, co te sygnały wysyłają i dostawają. Ciekawe, czy tutaj coś pisze. Wireless Color Video Input dziewięć do czternastu voltów. I tutaj też jeszcze jeden Wireless Color Video. Tutaj nigdzie nie pisze, czy to jest, czy on dostaje albo wysyła. Aha, ale ja tutaj już coś widzę. Ten przyjdzie do bagażnika, z tyłu przy kamerze, ten z przodu przy radiu. Dlaczego? Patrzcie się, jakie kable tutaj właśnie wychodzą. Tu jest właśnie ten czerwony kabel. Jak ja sobie kamerę wyciągnę. Aha, no oczywiście kamerę też potrzeba, potrzeba, nie? Ja w takim razie właśnie tutaj taką kamerę mam. Ona jest y, ze sensorami na... Ym, no, w nocy, żeby było widać. To są właśnie takie infrared L E D, o przepraszam, tutaj infrared, inf, infra, infrared L E Ds i ona potrzebuje prąd.
Ta kamera, jak się ją kupi, to jest tutaj właśnie z podłącznikiem do prądu, albo weźmiemy właśnie tutaj, podłączymy sygnał wideo. Tego podłączymy do prądu i on od razu daje też prąd do kamery i, yy, no, i sygnał wideo właśnie tutaj przez antenę wysyła do tego, co przy radiu będzie podłączony. Tutaj po prostu musimy podłączyć tylko plus, minus i właśnie sygnał wideo do radia. Tak, yy, ja teraz już tutaj kamerę mam jedną wmontowaną i kabel przeciągłem. Yy, w tym systemie teraz jest jedna rzecz, która yy, mi właśnie takie, kurde, w oku coś mam, to jest niemożliwe. Dzisiaj rano mi coś wpadnęło, upinka jakaś, na pewno jeszcze do szpitala zaraz będę leciał. No, tak. Yy, tutaj właśnie w tym systemie yy, jest tak. To auto ma C A N bus. To znaczy, że jak ja wrzucę wsteczny bieg, to te radio przez C A N bus dostaje sygnał, że jest wsteczny bieg wsadzony i radio automatycznie przełącza na kamerę wsteczną. Inaczej jest właśnie w samochodach, które właśnie tego nie mają, które nie mają C A N busa, to bym powiedział taki może Golf trzy, Golf cztery, starsze samochody, albo może jakieś Renault Peugeoty, nie wiem jakie, to trzeba wiedzieć, ma samochód C A N bus czy nie. Takie coś to widać często, jak się ma tutaj właśnie, co na tym pisze. No tutaj akurat nic nie pisze. Tak, tu C A N bus decoder. Właśnie tutaj na tej skrzynce pisze C A N bus decoder, bo ten samochód ma C A N bus. Te samochody, co tego nie mają, to muszą naprawdę z bagażnika mieć kabel aż do radia, że jak się wsteczny bieg wrzuci, ten prąd, co do lampy idzie, dojdzie też do radia i potem te radio załącza się właśnie, yy, te radio wtedy załącza właśnie kamerę, kamerę albo obraz się załącza na kamerę. Yy, można oczywiście też ten kabel gdzieś tutaj po bokach szukać w samochodzie i sobie wyciągnąć, znaleźć, nie wiem jak, yy, yy, albo może przy bezpieczniku można zobaczyć, który bezpiecznik jest na żarówkę tylnią od wstecznego biega i tam można właśnie sobie też prąd pobrać, jak, yy, jak potrzebny jest właśnie do radia. Ale w tym, w takim razie, dzisiejszym razie jest to Golf sześć. Tak samo właśnie działa w Golfie piąt, piątce, oni mają C A N bus, Volkswagen Touran, Passaty, te wszystkie samochody, mi się wydaje, nie wiem, od roka dwa tysiące szóstego to właśnie już mają C A N bus, może nawet, nie wiem, dwa tysiące piąty na pewno też yy, mają C A N bus i to wtedy ten system właśnie be, powinien działać bez problema, bez problemów. Tak, po pierwsze, ja bym powiedział, podłączymy tutaj właśnie ten, co właśnie sygnał dostaje. Podłączymy tutaj do prądu i ten do radia, żeby miał właśnie no, sygnał od wideo.
I teraz musimy właśnie wymierzyć, gdzie mamy plus i gdzie mamy minus. Problem jest tutaj. Tu są właśnie dwa plusy, jeden minus, ale tutaj właśnie, bo to jest samochód z C A N busem, zawsze jest plus i zawsze jest minus. I nawet jak się stacyjkę wyłączy, auto wyłączy, tutaj w tym momencie nie ma właśnie y, plusa albo minusa, jak się bateria rozładuje <laughs> albo jak się baterię wyciągnie. Tak, y, jest taka rzecz właśnie, y, ja właśnie minus sobie wezmę po prostu tutaj właśnie z tego oryginalnego, gdzie zawsze minus jest. I teraz musimy szukać właśnie plusa. A ja tutaj już znalazłem właśnie fajną rzecz. Yy, Jest kupa kabli i te radio Android, ono ma tutaj jeden czerwony kabel i na nim pisze A C C. A C C to znaczy, że to jest stacyjka. I wiecie co? Podłączymy ino tutaj plus. Pokazuje zero voltów. Tak. Załączę stacyjkę. No, coś tutaj... Coś tutaj nie tyka. Ach, tutaj minus odleciał. Sorry. Tak, minus, minus odpadnął. Yy, pokazuje jedenaście voltów. Tak, stacyjkę wyłączymy. Dalej mamy tutaj te jedenaście, dwanaście voltów. Bateria jest trochę pusta. Wyciągnę ze stacyjki, mamy zero. Załączę stacyjkę. Znowu mamy jedenaście voltów. Wyłączę stacyjkę. Już nie ma prądu. To jest właśnie to, co ja szukam. Co teraz musimy zrobić? Yy, bierzemy właśnie moją, naszą tą kamerę. Ja już tutaj końcówki takie podłączyłem dwie. I to tutaj po pierwsze. Tutaj mamy wejście, ja to ino przybliżę dla was. Tak. Tutaj mamy właśnie wejście Rear View Camera, na tym tutaj piszę. Musimy kamerę podłączyć. Tak. Kamera jest podłączona. I teraz potrzebujemy prąd. Tu jest plus i to jest właśnie ten plus, co przed chwilą mierzyłem. Wsadzamy. Jest plus. Tutaj jest ten minus, taka końcówka. Podłączę właśnie tutaj do tego minusa, co zawsze faza jest. Wsadzimy. Uważajcie, jak takie coś podłączycie, bo ja tutaj teraz robię tylko test. Dlatego to tak tutaj właśnie wsadziłem tylko leciutko. Jak to będzie działać, to właśnie te kable ja właśnie wtedy utnę i podłączę porządnie. Ale to jest mój pierwszy test. Tak. I teraz weźmiemy to i to możemy po prostu z tyłu wrzucić razem z radiem. Po prostu wrzucimy tutaj do tej dziury i zobaczymy, to znaczy nie zobaczymy, pójdziemy do tyłu i zaczniemy podłączać z tyłu, czy to działa. Ale w takim razie to ja tylko po prostu wrzucę, nawet nie będę tego wszystkiego montował, żeby tylko zobaczyć, czy to działa.
No i tak, w Golfie szóstce to właśnie tutaj po prawej stronie jest y, światło wsteczne, z tyłu po lewej stronie mamy y, y, przeciwkomgielne albo mgielne światła, a w karoserii jest właśnie migacz i normalna lampa. Tak, wyciągniemy ino tutaj tą lampkę. Ta mała tutaj jest właśnie yy, na... Na co to jest? O, to jest na normalne światło, a tutaj ta duża żarówka, ona jest właśnie na wsteczne. Jak ja sobie tutaj zobaczę, to z pobliża o, oglądam, to widzę. Tu jest jedna taka ta, yy, no prąd idzie tutaj do tego środkowego i też idzie do drugiej żarówki. To dla mnie znaczy, aha, tutaj jest minus. A tutaj mamy właśnie, że yy, prąd idzie do tego w ty, na tej stronie, to jest wsteczna żarówka, to mi się wydaje, że tutaj właśnie idzie plus, a tu jest plus właśnie do światła, że musimy się podłączyć tutaj do tego środkowego minusem, a do tego wewnętrznego dolniego musimy się podłączyć właśnie plusem. Tak, i no, co teraz musimy zrobić? Jest ważna rzecz, na którą musimy uważać. Chciałem wam właśnie pokazać właśnie, dlaczego jest potrzebny. Ja to już tutaj tak podłączyłem. Czekajcie, no. Muszę to znowu odłączyć. To jest właśnie ten stabilizator, który stabiliza- stabilizuje prąd, który tutaj dochodzi, jak ma samochód C A N bus i jak jest impulsowy sygnał do światła. Tu są kondensatory w środku, proste kondensatory, nie chcę tego teraz otwierać, żeby to nie pukało potem, jak to ja to wsadzę. Tak, mamy plus, mamy czarny minus i mamy żółty plus. I tutaj nawet na tym piszę, po angielsku, podłączcie plus i minus do światła wstecznego. Tu jest to, to światło wsteczne i tak jak ja wam mówiłem, nie, że ten jest właśnie tutaj plus, środkowy jest minus, mierzyłem i tak to jest. A tutaj ten żółty pisze tutaj, podłącz żółty kabel do kamery plus. W naszym razie właśnie teraz akurat my tak mamy, że nie mamy kamery i no właśnie mamy nasz WiFi box, który wysyła sygnał. Prąd do kamery stąd idzie, że dlatego powiedzmy, że to jest kamera, kamera ma tak samo plus i minus. Musimy wziąć plus, tutaj podłączyć, plus od kamery do żółtego I tak schować. Minus pójdzie normalnie od kamery do normalnego minusa. I ten minus, ale też musi iść do minusa. To znaczy my możemy te dwa tutaj właśnie czarny z czarnym podłączymy. Zrobimy taki węzełek. Jak wy to będziecie oczywiście robić, to nie róbcie tak jak ja, tylko to ściśnijcie porządnie. Ja to robię teraz tylko na test, dlatego specjalnie wam to mówię. I co musimy jako następne zrobić? Właśnie od tego kondensatora plus podłączymy do plusa światła wstecznego, minus podłączymy do minusa światła wstecznego albo w ogóle gdzieś na masę. Wszystko jedno, gdzie minus pójdzie. Ważne jest, żeby ten plus od tego kondensatora szedł właśnie do żarówki i idzie przez ten kondensator do żółtego i przez ten, od tego żółtego idzie właśnie do kamery. Kamerę tutaj podłączymy do tych dwóch. Cak, i już będzie działać. Powiedziałbym, wsadzimy właśnie czerwony i czarny tutaj do środka. Tak, i powiedziałbym, podłączymy nasz zbudowany system właśnie do lampy. Minus, przybliżę wam kamerę, żebyście też fajnie widzieli. Przybliżymy kamerę, tak. Minus, powiedziałem, jest właśnie w tym środkowym. Na środkowy, a plus właśnie od tej żarówki ten dolni. O, już wypadnął, fajnie. Tutaj się wsadza. Jeszcze raz minusa wsadzimy. I teraz po pierwsze, jako pierwsze załączę wsteczny bieg. I tutaj właśnie jest taka mała leda i ona powi- powinna zacząć się świecić, jak system ma prąd. I co się dzieje? Widzicie, o, świeci się. Mamy prąd, ludzie. Mamy prąd. To ja bym powiedział od razu. Bierzemy naszą kamerę. Podłączymy kamerę, prąd i dzieje się coś. A, super! Działa! Patrzcie! Pokażę wam najpierw kamerę tutaj na mnie.
Tak. I tu macie. Tak, i widać jest ekran właśnie. Mamy wsteczną kamerę. Tutaj widzicie moją kamerę. Tam fajnie Febi. Tutaj ja. Super działa, super działa, ludzie. Wiecie co? Ja bym powiedział, wyłączymy teraz światło, bo to jest właśnie kamera, y, co w nocy... Ym, no, na noc właśnie ona jest. Ona tutaj właśnie ma takie ledy. Czekaj, pokażę wam tak. Widzicie to tutaj? Tutaj są ledy, widzicie? One też już się świecą, bo ona jest na nocny widok. Wyłączymy ino światło, co? I patrzcie, jak fajnie świeci. Jak jest ciemno, to na czarno-biało idzie. A jak ja siebie właśnie oglądam, to no bardzo jasno jest, bo, bo ta żarówka właśnie ze wstecznego, z, z, z wstecznej lampy właśnie, ta żarówka tak mocno świeci, że to jest za jasne. I tutaj bardzo dobrze widać, że te ledy się właśnie tutaj tak infraczerwone, ym, ultrafioletowe właśnie, że one tutaj się tak trochę świecą. Tak. Tak, no i to wszystko. I tak się podłącza kamerę właśnie do radio Androida, albo to w ogóle nawet nie musi być radio Androida, starczy nawet jakieś y, takie radio, co ma właśnie tą funkcję, żeby wsteczny bieg pokazywać. To już ja, ja pamiętam, że ktoś mnie już się tutaj właśnie pytał na tym kanale, żeby właśnie y, y, pokazać, jak się takie coś podłącza. I to, muszę wam powiedzieć, jest fajny system. Co teraz jeszcze interesuje, aha, co my jeszcze w ogóle nie obejrzeli, jaki jest właśnie odbiór, jak samochód startniemy. Wiecie co? Zobaczymy to sobie. No i muszę powiedzieć, że odbiór jest elegancki. Trochę tutaj tak miga, mi się wydaje, bo nie jest porządnie podłączone, te kable nie są dobrze podłączone. O, wsteczny znowu, znowu wyłączyłem, ale tak to nawet dobrze wygląda. Co tutaj? A, jak ręką przejdę? No, ciekawe. Ale muszę wam powiedzieć, że ten system nawet dobrze działa.